Cześć! Witam Was w 10. odcinku z portalu flutterowo.pl. Jest to już 10. odcinek z 50, więc może małe podsumowanie. Dla przypomnienia, moim celem było nauka Fluttera od zera do bohatera. Chciałbym umieć robić prototypy w łatwy, szybki, przyjemny sposób. Aktualnie mam jakąś tam wiedzę, chociaż ciągle jest bardzo słaba. Już troszeczkę lepiej czuję tego Fluttera, ale jeszcze daleko mi do tworzenia aplikacji mobilnych w pełni działających. Moim pobocznym celem było uzbieranie 100, społeczność 100 osób. Na razie mamy 10 subskrybentów na YouTubie, z czego jestem bardzo zadowolony i dziękuję wszystkim za zaangażowanie. Dziwię się, że komuś się chce to oglądać, ale skoro tak, to bardzo fajnie, dzięki. Będę kontynuował i tu też, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, bo coś mówię niejasno, co na pewno jest faktem, to zawsze można się do mnie odezwać, napisać maila. No i dobrze, mamy 10. odcinek, może przedstawię jakieś zmiany, które sobie wymyśliłem. Pierwsze to, jak tutaj widzimy, mamy mapę myśli. Jest ona jakby na nowo stworzona. Przebudowałem starą mapę myśli i teraz będę ją rozwijał. Plan jest taki, że mamy tutaj stare, stare elementy zostały, na razie jeszcze jako backup, ale też mamy nowe elementy. Tutaj mamy test, to w ostatnim odcinku było trochę o tym. Nie rozwijałem tego, bo będę to robił sukcesywnie na każdym odcinku. I tak, tutaj mamy nowy rozdział biblioteki. Wypisałem tutaj, jakie Flutter ma biblioteki. Będziemy sobie starać się rzeczy przyporządkowywać do nich, żeby pamiętać, gdzie co jest. Tutaj mamy zarządzanie stanem aplikacji, coś, co jeszcze jest dla mnie niejasne, ale już coraz bardziej kumam, czyli te statelessy, statefule, przekazywanie wszystkich parametrów i tak dalej, i tak dalej. Na razie tylko przedstawiam te zmiany, żebyśmy wiedzieli, co się tutaj stało. No i głównym jakby katalogiem jest właśnie katalog widgetów. Tutaj mamy ogrom widgetów, praktycznie wszystkie, które znajdowały się w katalogu widgetów na dokumentacji oficjalnej, tutaj wypisałem i dzięki temu będziemy mogli sobie w łatwy sposób tutaj przeskakiwać do dokumentacji. Tutaj też chcesz dodawać może jakieś widoki, przykładowe snippety kodu albo też filmiki, jeżeli będą na ten temat. Będę to sobie rozwijał, a dzięki temu mam nadzieję, że będę mógł sobie w łatwy sposób odnajdować informacje, które będę potrzebował, uszeregowane tak, jak ja chcę, i mam nadzieję, że to mi pomoże, bo dokumentacja Fluttera jest bardzo dobrze zrobiona, ale jednak to wciąż dokumentacja, taki suchy pogląd No, wydaje mi się, że to będzie bardziej efektywne. No i tak, tutaj będę to rozwijał na bieżąco, ale gdyby ktoś był zainteresowany, żeby coś takiego dostać i też z czegoś takiego korzystać, no to jak najbardziej mogę to udostępnić. Wystarczy, że do mnie napiszecie maila na mail.flutterowo@gmail.com i ja po prostu wyślę. Wyślę też instrukcję, jak tego używać, jak zainstalować ten MiMind, ten program i będzie git. To jest jakby jedna zmiana, która tutaj się pojawiła. A drugą zmianą, bardziej taką merytoryczną i ważniejszą, jest to, że zaczynam próbować robić jakieś prototypy, czyli jakieś swoje pierwsze proste aplikacje, jakieś proste kody, coś działającego. No i sobie się zastanawiałem, co by można na sam początek zrobić i wymyśliłem sobie taką aplikację, która będzie mi pomagać w tym, by być bardziej produktywnym, być może bardziej zwracać uwagę na to, co się robi. Wymyśliłem sobie, że za każdym razem, jak będę chciał coś zrobić, to muszę się zastanowić, czy to, co będę robił, jakby sprzyja i wspiera moje cele, które sobie postanowiłem, czy jest po prostu prokrastynactwem i jakimś opierdzielaniem się. No i dobrze, to będzie jakby nasz cel, stworzyć taką prostą aplikację, która będzie pozwalała mi śledzić na bieżąco. Chciałbym, żeby na końcu dnia widzieć, ile dnia spędziłem w pozytywnych rzeczach, a ile w tych negatywnych czy nieproduktywnych. No i może przejdźmy do jakiegoś prototypu tej aplikacji. Tutaj mamy Gimpa. Stworzymy sobie nową pustą kartkę. Tu się nam trochę schowało. Dobra. I tak, mamy sobie tu pędzelek. Zróbmy może 20. Nie był za gruby. Naszkicujmy, jak ja widzę tą aplikację. Czyli na pewno potrzebujemy mieć jakąś listę, na której wyświetlimy zadania. Tutaj trochę tak. Wyświetlimy te zadania. Czyli tak, mamy sobie ekran i chcemy mieć tutaj, tu jeszcze może zrobimy app bar standardowo. Będzie tutaj Nazwa aplikacji flutterowo. Dobrze i tak. Na pewno będziemy potrzebować jakąś listę elementów. I to widzę tak, że każdy element będzie zajmował tyle miejsca, proporcjonalnie miejsca do tego, jak długo to trwało. Czyli jeżeli coś trwało 3 godziny, no to mamy 3 24 doby. I to fajnie by było, jakby to się rozszerzało i zmniejszało. Przydałoby się też nazwa, czyli na przykład kurs wideo i tak dalej. I te elementy by się tworzyły. No właśnie, żeby się tworzyły, to pewnie przydałby się nam jakiś przycisk, który by tworzył. No i po kliknięciu tego przycisku pewnie będzie musiało się pojawiać jakieś okienko, w którym będziemy mogli nazwać, w którym będziemy mogli dodać nowy element, czyli tu robimy jakieś pole z nazwą i jakiś prosty checkbox, który będzie mówił, czy było to produktywne. Taką mam prostą wizję, prostą aplikację. No nie wiem, czy to będzie dla mnie proste, bo tu już jest sporo elementów, które nie wiem, jak zrobić, ale no zobaczymy. No i też dobrze by było, gdyby to było w różnych kolorach, czyli zróbmy standardowo czerwony, czerwony i zielony. No i tak, żeby powiedzmy, że to są pozytywne, to żeby tło tego było zielone. Tutaj zróbmy jakiś tam negatywny przykład grania. Ok, taka jest wizja na aplikację. Dobrze, zacznijmy coś kodować. Odpalamy Android Studio, robimy nowy projekt, Flutter Application, zróbmy nazwę Focus SDK. Tutaj mamy, no i nazwa, lokalizacja projektu. Focus Application niech będzie. No i dobra, startujemy. Nasz adres strony. Odpalamy. I OK.
Mamy nasz startowy projekt. Zróbmy porządki, czyli wyrzucamy wszystko poza tym. Tutaj testy. Zrobimy sobie w ten sposób, że usuniemy to. Takie rzeczy zostawimy dla przykładu. I tak. Dobra, i startujemy z początkowym projektem. Pierwsze co, to chciałbym pisać tą aplikację w metodyce TDD, czyli napisać najpierw testy, później tworzyć kod, który będzie przepuszczał te testy, że będą zielone, a potem refaktor i tak w kółko. Dodam do tego komitowanie po każdej takiej iteracji, więc potrzebujemy Gita. Zmienimy w ustawieniach Android Studio, by terminal był naszym Gitem, czyli w tym miejscu, w terminal, w ustawieniach, zmieniamy powłokę na sh.exe w Gicie, tam gdzie mamy zainstalowanego naszego Gita. Dzięki temu nasza konsola będzie w ten sposób wyglądała i możemy sobie bezpośrednio tutaj komitować wszystko i pracować konsolowo na Gicie. Więc tutaj jeszcze pierwsze co zrobimy, stworzymy repozytorium Gita dla tego projektu. I jak widzimy, mamy pliki, które dodamy wszystko sobie od razu. Albo najpierw zróbmy, by ta aplikacja się kompilowała, bo widzimy, że tu nam krzyczy, że nie mamy klasy MyApp. Mamy klasę, dodamy to, co potrzebuje. Zakomitujmy sobie projekt, więc zróbmy to poprzez Android Studio, dlatego że brakuje nam tutaj jeszcze zdefiniowanego autora. Zrobimy autora flutterowo, zrobimy init project, commit. Jak widzimy, teraz nam wyskoczyło, żeby wpisać maila. Ustawimy go globalnie i teraz za każdym razem będzie nam się komitowało z tymi danymi. Wyskoczyła mi przerwa, więc po przerwie wrócimy. Dobra, jesteśmy po przerwie. I tak, odpalamy sobie terminal i sprawdzamy, czy zakomitowały nam się nasze zmiany. Jak widzimy, mamy init project, więc jest wszystko ok. Teraz będziemy już pracować sobie na konsoli.
Pierwsze co chcemy zrobić, to napisać test, który sprawdzi nam, czy aplikacja się uruchomi. Odpalamy widget test. Zmieńmy sobie to na main. Sprawdźmy sobie, czy jest. Jeszcze nie mam pomysłu, jak nazwać ten test, więc na razie zostawimy go tak. Tworzymy testera. Wrzucamy naszą klasę MyApp. I co my chcemy zrobić? To ten test powinien przejść. Robimy sobie run. Z tego co pamiętam, Shift F9 to był debug, więc to nie jest to. Włączmy w ten sposób tutaj. O. Uruchamiamy testy. No i jest błąd. Czyli prawidłowo. Mamy tam pierwszy etap pisania TDD, czyli test jest na czerwono. Schowajmy z powrotem ten test jest na czerwono. Mamy exception. Nam krzyczy, że to się wywaliło. Mamy tu dlatego, że jest rzucony wyjątek. Więc my już nie chcemy rzucać wyjątku, tylko chcemy, żeby ten test zrobił się na zielono, czyli robimy sobie tutaj na przykład return container. Najprostszą rzecz, jaką możemy zrobić, żeby ten test przeszedł. Odpalamy jeszcze raz. Gdzie jest zielony. No i wracamy do testu.
A tak naprawdę to jeszcze sobie zakomitujmy to. Czyli będę robił taki cykl. Czerwony, zielony, refaktor, commit. Tutaj do refaktoru na razie nic nie ma, bo to jest... A w sumie jest, więc dobrze, zróbmy od razu refaktor. Możemy sobie tą klasę wywalić do nowego pliku. I to właśnie zrobimy. Czyli dodajemy plik i robimy home. Home dart. I proszę. Dodajemy niezbędne importy, czyli material. OK. W mainie robimy tak samo. Dodajemy naszą dopiero co dodaną klasę. I teraz tu tak samo musimy dodać. Odpalamy testy. Przechodzą. Czyli przeszliśmy cały cykl. Czerwony, zielony, refaktor i teraz commit. Czyli git add. Najpierw sobie sprawdźmy, jakie mamy tutaj pliki, które zmieniliśmy. Może to sobie troszkę zwiększymy. Mamy, że trzy pliki zostały zmienione. Możemy sobie jeszcze użyć komendy diff, która pokaże nam, jakie to były zmiany. I mamy nowy plik, dodany nowy import, usunięte myapp z tamtej klasy, dodany nowy import i testy zmodyfikowane. No i wszystko się zgadza. Q. Robimy git, dodajemy wszystko i robimy commit. I w commicie to, co teraz się stało, czyli start clear application. Dodane, możemy sobie dodać, sprawdzić to komendą log, jednolinijkowca i mamy. Od razu sobie zróbmy tutaj, żeby on w przeciwnym kierunku nam pokazywał, czyli na samym dole są najnowsze, bo jak nam to urośnie, to będzie nam znikać z ekranu, tak to będziemy cały czas widzieć ostatni. Dobrze, jedziemy, krok kolejny.